Dzień dobry, witajcie. Chciałabym Wam dzisiaj trochę powiedzieć o tym, co jest ważne w branży spedycyjnej, co jest niezbędne w pracy spedytora, czyli jaką osobą trzeba być, żeby zostać spedytorem. Po pierwsze, jednym z ważniejszych warunków jest komunikatywność, czyli bycie osobą, która nie obawia się kontaktów z innymi, która z łatwością nawiązuje relacje. Jest to o tyle ważne i istotne w pracy spedytora, bo po pierwsze, to jest zawód, który wymaga kontaktów z klientami, wymaga zrozumienia perspektywy i potrzeby klienta. Dlatego też osoby, które z łatwością nawiązują relacje, nie obawiają się telefonów, kontaktów mailowych z klientami bezpośrednich, to są osoby, które dobrze odnajdują się w tym zawodzie. Kolejnym elementem do takiej układanki D N A spedytora są umiejętności organizacyjne. W tym zawodzie sprawdzają się osoby, które potrafią ogarniać swoją rzeczywistość. E, nie tylko być może zawodową, ale również prywatną. Czyli osoby, które wiedzą, jak ustala się priorytety, jak reagować można na nie w różnych sytuacjach. Jednocześnie ta umiejętność bycia z osobą zorganizowaną pomaga bez wątpienia w tym, żeby mieć dość dużą odporność na stres. To z kolei jest kolejnym elementem niezbędnym w pracy spedytora, czyli odporność na stres, umiejętność pracy pod presją czasu, bycie osobą elastyczną, która potrafi dostosowywać pewne rozwiązania, szuka rozwiązań na potrzeby i klienta, jest niezbędne w tym zawodzie. Żeby zostać spedytorem, reasumując, należy mieć specyficzne predyspozycje osobowościowe, czyli być osobą komunikatywną, dobrze zorganizowaną, odporną na stres i presję czasu, elastyczną. I myślę, że to typ i rodzaj zawodu, który nie jest zawodem dla każdego. Ale mnóstwo osób uwielbia tę pracę i ten zawód za to właśnie, że jest duży dynamizm, dużo się dzieje i w tym odnajdują swoją ogromną satysfakcję i radość.